Dziewiąta rano. Idziemy na śniadanko. Pokaż.
Bo zimno, żabcia.
Gaja ma nową fryzurę. Gaumerdzioba.
Გამარჯობა, dobre utro.
Grubo krojone. Mięsko. To jest taki placek z ziemniakami i serem, czyli coś a la chaczapuri, ale głównym składnikiem są ziemniaki jednak. Sera prawie nie czuć. To są takie racuszki, podejrzewam, jak wczoraj, które jedliśmy, czyli takie niesłodkie. Też chyba trochę na serku, ale takie pod dżemik. Tu już Gaja ma sowitą porcję. Dostaliśmy też po jaju i chlebek i herbatkę. I czaderska fryzura Gai. Dziękujemy. Skakuj, Gasia, to ci zapnę, dobra? Samochód porzucony. Ruszamy na trekking. Eksploracja ruin. Tu się wchodziło?
Łapcie się tej liny, pilnujcie.
Finalnie nasz trekking zamienił się w spacer doliną. Następnie ruszamy dalej. Wracamy na najlepsze chinkali w Gruzji i jedziemy do Tbilisi, bowiem dziś jest piętnastego października i mamy w ambasadzie coś ważnego do załatwienia. Czekamy na obiad. W międzyczasie tu jest kibelek zrobiony w takim tradycyjnym stylu. Możemy sobie zobaczyć, że tymi takimi podłużnymi kamyczkami, takimi o jak ten, opa, cienkie, zwykłe, oni po prostu wyrównują przestrzeń między kamieniami. Tu jest trochę betonu gdzieś tam dopchane, ale ogólnie te kamienie, o tak jak tu widać, nie wiem czy widać, one się po prostu ruszają leciutko, to są poupychane. Tam nie ma jakiejś zaprawy chyba dużo. Chociaż tam trochę może jest, ale ciekawie to wygląda.
Kto przyjdzie do mojej lodziarni?
Takie okoliczności przyrody. Do lodziarni? Idę, proszę pana. Idę do lodziarni. Czekamy na chinkali.
Dzięki.
A czemu? A czemu ci zatka szła?
Te są z ziemniakami, a resztę już znacie. Zjedzone. Jedziemy głosować, a tam pożegnanie z Kazbekiem. Ostatni raz ją widzimy. Kraj chaosu. O, jaka wołga.
Nie mogę, bo to jest kula. No.
Trzy godzinki później jesteśmy przy polskiej ambasadzie.
Trzy minuty później?
Ja to w godzinach liczę. Dla mamy to jak trzy minuty minęło. I puszczaj. Poleciało. No najlepsze jest to, że dziesięć minut temu byliśmy pierwsi. <laughs> Dobrze. Po spełnieniu obywatelskiego obowiązku dajemy dzieciom chwilę się wyszaleć. Kupujemy pieczywo i jedziemy do Mcchety, dawnej stolicy oddalonej trzydzieści minut drogi od Tbilisi. Gamarjoba.
How did you sleep?
Very good.
Very good.
Nie.
Nice, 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 nice.
Very good. Siadaj sobie, Gucio. Gdzie wybierasz miejsce? Tu?
Tutaj.
Tak. Pasztet z bakłażana i fasoli. Bakłażan super, fasolka słabiej, ale też dobra. Tosty takie francuskie, to dla dzieciaków, dżemik. I tak. A to jest takie mięsko jak na... O. Mięsko jak na chinkali. Zjedliśmy prawie wszystko. Ale utknęliśmy. Z, dzie- z dziećmi nie ma kontaktu.
Czy stąd wyjdziemy dzisiaj? Nie wiadomo. Wygląda jak jakaś postać z kreskówki ten samochód. Dzień dobry. Jest szesnastego października. Piękna, słoneczna pogoda. A my zaczynamy nowy rozdział naszej wyprawy. Wyjechaliśmy już z północy Gruzji i teraz będziemy się poruszać bardziej w stronę zachodnią. Z tej miejscowości, która ma taką nazwę, że jej nie wymówię, ruszamy dalej na zachód. Humory wszystkim dopisują
Tam jest wejście?
i szukamy wejścia.
O, mamy towarzysza.
Szukamy wejścia do katedry.
Idziesz z nami, Burek?
Mccheta, jedno z najstarszych miast Gruzji, dawna stolica. Malowniczo położone na skrzyżowaniu dwóch rzek. Jest tutaj wiele zabytków, między innymi monastyr Dżwari z szóstego wieku oraz katedra Swetichoweli z jedenastego, będąca miejscem koronacji władców Gruzji.
Dobrze?
A czemu znowu trzeba tak założyć?
Eddie pobiegła na chwilę do sklepu, coś tam jeszcze kupić i ruszamy dalej. Kierunek skalne miasto. I jak zwykle pusty plac zabaw. Cztery minuty później pierwszy postój. Obiad.
Zapłaci rachunek.
Może zamkniemy to.
Nie nagrywałem, bo nie spodziewałem się takich dziwnych rzeczy. Pan nas prowadził. Myśleliśmy, że do pokoju nas prowadzi. Ja mówię restauracja, a pan nam taki prywatną lożę. <clears throat> Podejrzewam, że
Zamykaj, mamy tam wychodzimy.
do rachunku pewnie plus sto lari.
To.
Zamykaj.
Chicken soup z kurczaczkiem.
Gasia, chodź na zupę, chodź.
A moja ma jakąś dziwną nazwę, ale bardziej przypomina rosół. Z jakimś baraniną chyba czy czymś.
Dobrze, to mamy zamówić.
Kebab. Liczyliśmy, słyszeliśmy, że tu jest taki kebab z granatem w środku, taki inny, ale ten ma tylko mięso i tam parę krążków cebuli i tyle. A dzieci kurczak, zupka
Zupka.
Frytki.
i fryty.
O, te słońce wygląda.
Dojechaliśmy do skalnego miasta. Z którego roku mamy przewodnik?
osiemnastego.
Z osiemnastego, no to no to miało być trzy lari, jest piętnaście.
Dawaj go.
Ale zwiedzamy, patrzymy.
Nie, a.
My nie mamy audio. Main road.
No i tata teraz
Słuchasz sobie?
Mhm.
tata, dzwoń teraz po.
Czekaj, mama ma e, jakiś ten... Coś tu się nawdychała. Gruzińskiego powietrza za dużo.
No i tak. Powiedzieli, że to bar... Nie, ciężko. O, no to są takie...
To chyba rynsztok, a tu szły, a tu były koła. Chyba.
Wysoko jest barwy, czy
Uplisciche. Wykute w skałach miasto, którego początki sięgają dwóch tysięcy lat przed naszą erą. Funkcjonowało aż do czternastego wieku, kiedy to po najazdach mongolskich zostało zniszczone i opuszczone. Okazyjnie było zasiedlane także w późniejszym okresie. Podczas ataków nieprzyjaciół pełniło funkcję trudnej do zdobycia twierdzy.
Ciekawe, czy każda z tych dziur służyła do robienia wina. A może siku? No, tu jakieś większe mieszkanka były. Bardziej prestiżowe. Cztery komnaty. A tu zainteresowanie mogą jeszcze się na degustację wina wybrać. Wtedy bilet kosztuje pięć lari więcej, dwadzieścia za osobę. Dzieciaki free. Czas na parking. Mieliśmy jeszcze trochę pojechać do noclegu, ale chyba jedziemy do miasta Stalina, które jest najbliżej. Nie chcieliśmy, ale chyba trzeba tam poszukać noclegu. Gori.
Skalne miasto robi naprawdę niesamowite wrażenie i zdecydowanie rekomendujemy odwiedzenie go. Na koniec dnia turystów było naprawdę niewielu, a zachód słońca w takich okolicznościach jest naprawdę czymś wyjątkowym.
Wow.
What's your name?
Jak masz na imię, Gasia?
Tutaj to jak w pałacu.
Powiedz. Gaja.
Gaja. What's your name? Hello.
Dopiero trzeci nocleg w Gori nas przyjął. Chyba Ed miała rację, żeby tu nie nocować, no ale trudno. W sensie w mieście. I mamy taki klimat. Nie wiem, czy widać, trochę ciemno. Ale rokokoko.
Jakie rokokoko?
No, taki żarcik. Dzieci wcinają po królewsku. Nasz pokój jest o taki. Wszystko tu jest na królewsko. Tylko łazienka poza, no ale damy radę. Gasia, to nie nasz balonik. Ej.
Jeszcze raz. To co robisz?
Staram się znaleźć nocleg, którego się nie da znaleźć, a teraz wysyłam...
A czemu się nie da?
Znaczy da się, ale za miliony monet. Nie da się znaleźć dlatego, bo jest strasznie drogo i jest mało noclegów, a te, które są, są po pięćset złotych, żeby były takie w miarę spoko. To dużo. A teraz wysyłam do U P S Georgia, bo już The Hell mi odpisał, że wysyłka mojego malutkiego drona stąd na Filipiny będzie kosztować jedynie dwieście euro, więc yy, napisałem do U P S. I czekam.
A ty, Gusiu, co robisz?
Nie, Gustaw! To jest lampki to są. Nie ciągnij za to, to są kable.
Ale to już tak spisałam.
No ale to nie znaczy, że można za to ciągnąć. No.
Pozwólcie, że wyjaśnię, o co chodzi z wysyłką drona. Po Gruzji lecimy dalej przez Zjednoczone Emiraty Arabskie na Filipiny. Tam prawo jest bardzo restrykcyjne i zabrania latania, a nawet wwozu dronów do kraju bez trudnych do zdobycia zezwoleń. My natomiast będziemy zostawać tam jeden dzień i przemieszczać się między miastami i lotniskami, czyli musimy wyjść z nim poza obszar lotniska. Chcąc uniknąć ryzyka konfiskaty, szukałem opcji wysyłki, ale ceny skutecznie mnie odstraszyły i sprawiły, że finalnie spróbujemy go przemycić.
Stare, jakieś takie stare.
Przyjechaliśmy do Chiatury, miasteczka, w którym jest dużo kolejek gondolowych i służą do komunikacji dla mieszkańców. Niestety dwa lata temu wymienili je na nowe. A to była infrastruktura z lat pięćdziesiątych zeszłego wieku, która przez prawie siedemdziesiąt lat działała w niezmienionym formacie. Tu mamy starą stację. Zobaczymy, czy coś tu się da zobaczyć. Gruzja pełna jest takich pustostanów różnych. Tutaj jeździło po tej linie. I tu mamy starą stację kolejki.
To to
Gruzińskie bloki. Tam na końcu ruina. Tam też ruina, pustostan jakiś ewidentnie. Tutaj w ogóle na klatce schodowej nie ma okien, ale chyba nigdy nie było. Ktoś ma nowe okna. Tutaj nie widać za drzewem, to w ogóle zamurowali całość, tylko sobie tam dwa okna wstawili. Tutaj jakaś, e, sorry, gdzie to palcem? O, tutaj jakaś rura wystaje od komina, ktoś się dogrzewał. Chyba po prostu każdy może sobie modyfikować jak chce, nikogo to nie obchodzi. U nas to od razu zgoda od wspólnoty. Tutaj sobie proszę, ktoś sobie jakiegoś lofta zrobił. O co tu chodzi? A tu mamy nową kolejkę. Idziemy zobaczyć, bo chyba ta akurat nie działa. Tam na górze jest kolejka, która działa. No i na dole, zaraz jedziemy na dół pewnie do głównej stacji kolejki. Więc bilet kupiłem tutaj w kiosku. E, nie da się kupić e, na stacji kolejki, tylko właśnie w sumie dziwnie. Ale okej. Takie coś. Gamarżowa. Ty nie? Okej. Madloba?
Kolejnym znaleźliśmy starą stację kolejki.
Do której się da wejść.
Nawet z gondolką.
Chłopie, tu się da wejść.
A.
Chłopie, no.
Da się?
Kolejku.
No. Strasznie trochę, co?
Nie, w ogóle. Dla ciebie niech będzie.
I pomyśleć, że to dwa lata temu jeszcze działało. Tu gdzieś tam bardziej nie podchodź, dobra? Fajna ta gondolka.
Pomyję mu zęby?
Jejku! Małe kurczaki!
Po wygłaskaniu hordy szczeniaków udajemy się na obiad. Napełnieni zupą grzybową i potrawką z warzyw i mięsa ruszamy polatać dronem. Chiatura to miasto przemysłowe. Kolejki gondolowe miały ułatwić transport ludzi do kopalni, jak i samych surowców. Nie brak tu zatem industrialnych klimatów, w większości porzuconych i w ruinie. Niestety, czas nas goni i wiele tu pozostanie dla nas nieodkryte.
No. O, tu też są te yy, wagoniki.
Google Maps przygotował dla nas także przykrą niespodziankę. Trasę, którą nam zaproponuje, można pokonać chyba tylko terenówką, a alternatywna droga zajmie nam ponad półtorej godziny dłużej.
Dobry wieczór. My dzisiaj kładziemy się spać w samochodzie, a w sumie to dzieci, bo jak widzieliście, droga trochę taka... Mm, Google Maps nie daje sobie rady w Gruzji i poprowadziło nas jakimś totalnym offroadem, więc zawróciliśmy, jak już błoto sięgało pół metra.
Dobra. Tutaj masz swoją tą.
Ale przez to droga zajmie nam dwa czterdzieści, więc dzieciaki się kładą spać. W hotelu uprzedziliśmy, że będziemy późno. Pojechaliśmy na kościół na skalę, ale jest ciemno, więc nic nie widać. Eddie może coś tam uchwyciła. Też nic, więc
Tutaj masz poduszeczkę.
nędza, no i tyle. Więc jedziemy z przygodami, ale jedziemy. Dobranoc, do jutra. Jutro chillujemy, zostajemy dwie noce w jednym miejscu. Od dawna tak nie robiliśmy, więc zwalniamy tempa chociaż trochę.
Okej?
Taka ładna miejscowość nas spotkała w nocy.
No co to chodzi?
Biała.
Jakie, ale, ale jakie to blokowisko jest w ogóle.
Mhm, jakie piękne. Jeszcze fajnie, bo tak widać takim sypiastym ledem, krzywo położonym i w ogóle efekt jest spotęgowany. Trochę bardziej zielony, trochę bardziej niebieskiego led, a trochę taki bardziej ciepły, bardziej neutralny, różne.
Niesamowite.